Cześć! W naszej podróży po Grodach Czerwieńskich dotarliśmy do miejsca, z którego wzięły one swoją nazwę. Te pagórki znajdujące się za mną to pozostałości dawnego, wczesnośredniowiecznego Grodu Czerwień. Wchodzimy teraz na wały grodu. Nawet po latach robi on naprawdę duże wrażenie. A w swoich czasach gród w Czermnie był uznawany za stolicę Grodów Czerwieńskich. I wykopaliska, które zostały tutaj przeprowadzone, dowiodły, że rozwijał się bardzo dynamicznie. Nieprzypadkowo Gród Czerwień uznawany był za stolicę Grodów Czerwieńskich, bo był naprawdę ogromny. Cały kompleks położony był na ponad 40 hektarach i składał się z grodu głównego, podgrodzi. Głównie zabudowa była drewniana, ale wewnątrz znajdowała się również murowana cerkiew. Skąd wzięła się nazwa Grodów Czerwieńskich i Grodu Czerwień? Prawdopodobnie od robaka, czyli czerwca polskiego. To taki mały robak, z którego pozyskiwano barwnik, zarówno spożywczy, jak i do farbowania na przykład tkanin. W dzisiejszych czasach barwnik ten nazywany jest koszenilą i możecie go spotkać w produktach spożywczych, na przykład w jogurcie truskawkowym. Dziś są tutaj bele siana, ale między X a XIII wiekiem naprawdę mnóstwo się tutaj działo. Można porównać to miejsce do niedużego osiedla mieszkalnego, w którym znajdowały się domy, ale także warsztaty, w których wytwarzano m.in. ceramikę. Archeologom udało się znaleźć tutaj 40 tysięcy różnych artefaktów, a nawet dowiedli tego, że przez grodzisko przebiegała ulica. Stoję teraz w samym środku Grodu Czerwień, jednak tak naprawdę składał się on nie tylko z tego miejsca. To był cały ogromny kompleks. Kwitł tutaj handel, a samo miejsce było bardzo elitarne, a dodatkowo pełniło funkcje obronne. Obok Grodu Czerwień znajdowała się rzeka Huczwa, która była średniowieczną autostradą, którą łodziami można było zdecydowanie szybciej transportować towary niż drogą lądową. To miejsce jest niesamowitą skarbnicą wiedzy o życiu dawnych Słowian. Dzięki wykopaliskom i pracy archeologów udało się tutaj odkryć i odnaleźć bardzo ciekawe artefakty. Jeżeli marzyliście o tym, aby zostać Indianą Jonesem, nie musicie jechać do dalekich krajów. Wystarczy przyjechać tutaj. Między 2011 a 2015 rokiem w grodzie Czerwień odkryto prawdziwe skarby. Jeden z nich otrzymał nawet nagrodę National Geographic Traveler. Odkryto tutaj złotą biżuterię, szklane pierścionki, naczynia oraz inne artefakty związane z życiem osób, które kiedyś tutaj żyły.
Gród Czerwień został zniszczony prawdopodobnie w XIII wieku przez Tatarów. Niestety niewiele po nim się zachowało do dzisiejszych czasów. Poza nadal bardzo dobrze i wyraźnie widocznym zarysem murów obronnych, ciężko znaleźć coś, co świadczyłoby o dawnej potędze tego miejsca. Dla turystów zbudowano więc wieżę widokową, palisady, które nam pokazują, jak mogło wyglądać dawniej grodzisko, a także nieopodal znajduje się przystań kajakowa. Z najwyższego poziomu wieży widokowej wyraźnie widać wały Grodu Czerwień, rozlewisko rzeki Huczwy, a tam daleko, daleko nasz samochód, ponieważ jest tak podmokło, że nie odważyliśmy się dalej już pojechać. Zdecydowanie miejsce to czeka na pomysł, fundusze i dobrą promocję. A warto tutaj zainwestować, ponieważ jest bardzo ciekawe historycznie. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu.